Bardzo często wykonujecie roboty według stawki godzinowej, tak zwane Stundenlohnarbeiten. Jest to powszechne zjawisko. Polscy wykonawcy bardzo często są e, angażowani przez niemieckich zleceniodawców i tego typu porozumienia są zawierane. Po pierwsze, nie zawierajcie ich tylko ustnie, tylko na piśmie, regulujcie to, co zostało Wam zlecone, przede wszystkim stawkę, bo bardzo często pojawia się problem przy rozliczeniach tego typu prac. Jeżeli uzgodniliście V B B, to pamiętajcie, że takie sta-, y, rozliczeniówki, czyli te zestawienia godzinowe, powinniście składać albo codziennie, albo powinniście składać je raz na tydzień. I wtedy wy-, zamawiający ma sześć dni, żeby je sprawdzić. Jeżeli w ciągu sześciu dni roboczych od momentu doręczenia nie zgłosi żadnych zastrzeżeń, to uznaje się, że, e, tych zastrzeżeń nie ma i je uznaje. Bardzo często jest jednak tak, że zamawiający na koniec twierdzi, że za wolno robiliście tę pracę i kwestionuje. I tutaj pojawia się pytanie, na ile wy musicie wykazać, że te roboty zostały wykonane prawidłowo w tym, w tym zakresie przez tych ludzi. I tutaj orzecznictwo mówi z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, niemiecki B I H orzekł, że możecie wykazywać tylko, możecie wykazać tylko, że w tych dniach tyle osób pracowało na budowie, nie musicie szczegółowo opisywać tych robót, chyba że co innego ustaliliście w umowie. Jeżeli w umowie ustaliliście, że będziecie podawać szczegółowo zakres prac każdego dnia, to wtedy musicie się tego trzymać. I dopiero w drugim kroku, jeżeli zamawiający zakwestionuje wasze pracę i powie, e, słuchajcie, no tutaj się ubijaliście i zamiast dwudziestu godzin pracowaliście piętnaście, to będzie tak to zrobione, że jest to wystarczające i wtedy wy musicie znowu wykazywać, że jednak ten zamawiający nie ma racji. Dlatego na, e, za, mając na uwadze ewentualny spór, należałoby dobrze udokumentować te roboty, spisywać każdego dnia, co dana osoba robiła, przez ile godzin, kiedy robiła przerwy, to też jest bardzo ważne, żeby wpisywać w protokołach, kiedy robiła przerwy, jakie miała kwa-, e, kto to był, ile godzin był na budowie. I wtedy wysyłajcie to i nie wysyłajcie tego tylko i wyłącznie do kierownika budowy, bo on z reguły nie ma pełnomocnictwa do tego, tylko musicie wysyłać to do zamawiającego, żeby to było skuteczne. Też bardzo częsty błąd, że wysyłacie te rzeczy do kierownika budowy względnie, e, inżyniera, który nie ma odpowiedniego umocowania do otrzymywania tego typu zaświadczeń z waszej strony. Także pamiętajcie, ślijcie to do zamawiającego.